La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, opowiadająca o losach młodej Jany, która jest emitowana od poniedziałku do piątku, o godzinie piętnastej pięć w T V P dwa. Co wydarzy się w odcinku trzysetnego, którego emisję zaplanowano na drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek trzysta streszczenie. Jimena przyznaje się Doni Pi, że od dziecka marzyła o karierze baletowej. Caro dostaje wiadomość o przyjęciu do angielskiego koledżu. Catalina i Pelayo odbudowują swoją relację, co budzi niechęć Jeronima. Romulo powoli wraca do zdrowia. Martina cierpi z powodu wyjazdu Caro. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek trzysta. Kiedy oglądać? Nowy odcinek hiszpańskiego serialu La Promesa, Pałac Tajemnic zostanie wyemitowany już w piątek, drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie piętnastej pięć w T V P dwa. Telewizyjne powtórki nie zostały zaplanowane w ramówce Telewizji Polskiej, ale warto pamiętać, że telenowelę można również oglądać na platformie w o d kropka t v p kropka p l. La Promesa, Pałac Tajemnic, fabuła. Serial La Promesa, Pałac Tajemnic opowiada o Janie, młodej kobiecie, która od dzieciństwa zmaga się z traumatycznymi wspomnieniami. Jako dziecko była świadkiem brutalnego zabójstwa swojej matki oraz porwania brata. Mimo upływu lat, nie potrafi uwolnić się od bólu, który dotknął jej rodzinę. Postanawia więc wrócić do przeszłości i rozpocząć śledztwo, aby dowiedzieć się, kto stoi za tymi strasznymi wydarzeniami. W trakcie poszukiwań natrafia na trop, który prowadzi ją do rodziny Lujan. Zdeterminowana, decyduje się podjąć pracę jako służąca w ich luksusowej posiadłości La Promesa, mając nadzieję, że w ten sposób odkryje prawdę o swoim cierpieniu. W międzyczasie, w pałacu trwają intensywne przygotowania do ślubu Tomasa, dziedzica rodu. Wszystko wydaje się iść zgodnie z planem, aż do tragicznego wypadku lotniczego, w którym ginie Manuel, młodszy brat Tomasa. To Jana staje się jego wybawicielką, a ich losy splat. La Promesa, Pałac Tajemnic, kto występuje w serialu? W telenoweli występują